Proszę Państwa, zapraszamy, nie pada, to specjalnie dla nas, teraz nie pada, zapraszamy wszystkich na dziedziniec, bo w tej chwili już udamy się do tego miejsca wyjątkowego, to znaczy do ogrodów i na Międzymurza. Jest cieplej, nie pada deszcz, więc spokojnie zapraszam. Wszyscy już wyszli z kuchni, pewnie, pewnie będziecie chcieli wrócić, żeby to wszystko dokładniej obejrzeć.
No? Ja mam? Szanowni Państwo, chwilę jeszcze, czy już jesteśmy, tak? Przemieścimy się teraz w to, co było trochę esencją trzeciego etapu y, y, naszych działań w ramach Funduszu Norweskiego, czyli z dziedzińca, y, z tych y, fantastycznych krużganków wychodzimy na zewnątrz. I teraz y, pokażemy właśnie ten, przepraszam, że tak powiem, jak mówi młodzież, ten myk, który polegał na tym, że zniwelowane zostały różnice i można wysokościowe w Międzymurzu i można się po prostu na całej wysokości przemieszczać. I chcę powiedzieć, że to jest też ścieżka przystosowana dla osób niepełnosprawnych. Więc myśleliśmy bardzo, bardzo szeroko, no i naprawdę powiem Wam, takie obiekty jak Zamek w Lidzbarku żyły nie tylko wewnątrz, ale żyły też na zewnątrz. Także my niejako, oczywiście my, to, my już nie zrobimy tego w sensie gospodarczym, użytkowym, ale tak naprawdę co do funkcji przywracamy to, co najważniejsze. Bardzo często takie obiekty żyją tylko wewnątrz, a my pokazujemy, że one były też na zewnątrz. Proszę bardzo.
Ja tylko powiem, którędy idziemy. Przechodzimy przez bramę, idziemy w lewo przez parkan i tam do aneksu, przez aneks Grabowskiego wchodzimy na Międzymurza wschód i północ. Zrobimy teraz nową trasę turystyczną na Międzymurzach.
Słuchajcie, nie tutaj, tutaj w prawo, nie w lewo, tylko w prawo, bo pójdziemy i wrócimy.
Panie Tomaszu, pan pilnuje, że w prawo.
Pan pierwszy.
No i Państwo, to są te rosnące korony murów. Proszę zauważyć, już tam bluszcze rosną. I patrzcie, jest niby bardzo mokro, a tam wcale tak nie jest, bo to po prostu już reaguje. Także już jest. Ojeny! Uwaga, uwaga, nie cofać do tyłu, bo nic się nie stało? Tak, tak, te oświetlenie.
Nie, że nie zauważyłam, chciałam wyjść.
Tak, tak, tak. Tego. Nic się nie stało.
Wyjść z kamery.
Nie, nie, okej. <clears throat> Słuchajcie, ja proponuję, by się cofać tutaj do selfie, bo mogą się różne rzeczy dziać. Musimy patrzeć do przodu, bo jest i skos, i są oświetlenia po boku i tak dalej. No i Państwo, to jest właśnie to. Są wszyscy tu, tak?
Trochę dalej, tak się tam zmieścimy.
Idziemy trochę, chodźcie, wyjdźcie, wyjdźcie. Tak. O. Bo tu mamy już pierwszą też informację, gdzie jesteśmy, bo ta ścieżka edukacyjna będzie miała też tablice informacyjne.
No już ma.
Może przed pierwszą się już zatrzymamy, nie?
To i tak to moment.
Tak.
To jest ta nowa trasa na Międzymurzach, gdzie pokazujemy na tablicach też e, różne wykopaliska, które miały tu miejsce. Bo ja bym się przy tamtym, przy Batorym zatrzymała, bo to tam te szkielety są, nie?
Tak. Dobra, to przy Batory. Tu akurat może niezbyt takie sympatyczne, ale trzeba to pokazać.
To druga wojna światowa.
No to pochówki wojenne tu były, takie rzeczy się zdarzały.
E, bo był w tym czasie lazaret, nikt nas nie słyszy.
Tak. O, a tam poza tym tam na mur możemy.
No tak, tam wyjdziemy na murach.
Wyjdziemy tutaj na mur.
Aha.
A, to jest dobre. Już to Łukasz wykorzystał.
Tak, wyszło na jedzeniu? Ale oni muszą mieć wszystko przygotowane.
Nie, no to już się ugrzejemy, do łazienek pójdą, to się wiesz. Nie ma problemu. O.
To media nam zajęły.
Skoczysz tam?
Tak, problemu.
Dawaj, dawaj, tutaj wskakujemy. I po jodze i pobiega.
Tak jest.
O, szanowni Państwo, tu proszę bardzo.
O, jak was dużo. Ale na szczęście teraz nie pada.
Tak.
O, także nie mamy nagłośnienia.
Nie mamy, nie mamy nagłośnienia, ale mamy, mamy dobre gardła.
Ale nie jest... I nie jesteśmy w byle jakim miejscu, bo jesteśmy w miejscu, w którym kiedyś były, był pałac Andrzeja Batorego, e, zwany też pokojami kardynalskimi.
A proszę Państwa, ja w słowo wejdę. Żebyście Państwo widzieli, że dla nas zamek gotycki jest czymś absolutnie takim emblematycznym, pomnikowym.
Kardynalskimi.
Natomiast zamki gotyckie, i dotyczy to zarówno Lidzbarka Warmińskiego, jak zamku w Olsztynie Kapituły Warmińskiej, oprócz tego, że były reprezentacyjne, fantastyczne, miały jedną wadę. W nich się bardzo ciężko mieszkało. Wiecie, słabo obstawne, słabe do ogrzewania i w momencie, jak się pojawiła architektura barokowa, to wszyscy się na ten barok rzucili, bo tam były piece, były normalne meble, gdzie można było postawić, były normalne okna i tak dalej, i tak dalej. Więc wszyscy się rzucili na barok. W Olsztynie tak to rozwiązano, że jak wiemy, rozebrano mur kurtynowy i pałac barokowy wmontowano w gotycki zamek. Tu takiej możliwości nie było. Więc powstawały obiekty Przy zamku. Na szczęście zamek zostawiano i pałace powstawały przy zamku. No i tu pani kierownik powie, w tym miejscu był też właśnie, że tak powiem, obiekt.
I takim, tak, i takim pierwszym wybudowany około tysiąc sześćset za czasów i z fundacji biskupa Andrzeja Batorego, późniejszego kardynała. Też z tego powodu, że jego matka była protestantką, wieść niesie, że nie chciała przebywać na zamku katolickim, wolała mieć swój nowy, wygodny pokój. I ten pałac, którego relikty tutaj widzimy, a nie do końca wiemy, jak wyglądał w górze, niemniej możemy to sobie na podstawie analizy porównawczej i wyobrazić, był połączony aż z piętrem reprezentacyjnym, z wielkim refektarzem, specjalnym wejściem, więc też był, można było się przemieszczać spokojnie z Pałacu Batorego do zamku. Ten Pałac Batorego stał dość długo, bo rozebrał go dopiero biskup Ignacy Krasicki, bo niestety nie, go, nie, nie lubił go, on już był źle, nie, niewygodny, bo wówczas już na, przed po elewacją południową istniał wspaniały, wielki pałac barokowy, którego zarys...
To ten pałac, co pokazywałem przy tej grze taki, który był, to właśnie jest ten tam z przodu, tak.
Tak. I tam, bo nie mieliśmy tego, jak Państwu tam powiedzieć, ale teraz po, też po tym, po renowacji, na całym parchamie mamy zrzut tego pałacu. Możemy iść pokoikami i sobie wyobrazić, jak ten pałac wyglądał, wyglądał i bardzo polecam tę wirtualną grę i też ten wirtualny obraz tego pałacu. To, co przeszliśmy, nazywamy to aneksem Grabowskiego. Biskup Grabowski połączył pałac na Parchamie z pałacem na Przedzamczu właśnie takim łącznikiem, by łatwiej schodzić do ogrodu, do ogrodów i łatwiej wychodzić na Przedzamcze. I myśmy ten łącznik odtworzyli na podstawie również badań architektonicznych, archeologicznych. Pomieszczenia są takie, jakie były. Teraz służy to temu, by ukryć tam windę dla niepełnosprawnych. To jest też dróżka dla niepełnosprawnych i tam windą mogą wjechać wyżej na parcham i potem na przyziemię, ale też, żeby łatwiej było schodzić do ogrodów, bo z tego łącznika można iść na tę trasę między, na Międzymurzach, ale też już od razu wejść do ogrodów. I my teraz między Murzem Zachodnim, ścieżką, którą, ścieżką, którą już tak,
Pójdziemy. Czekaj, ja słowa teraz, dwa słowa. Szanowni Państwo, teraz bym tak prosił, bo granica nasza leci po tym murze tam po obwodzie i widzicie, tam jest kawałek takiego muru, który biegnie w tamtą stronę. Jak przyjechaliśmy projekt, że tak powiem, dopełniać, ja patrzę, mówię, okazuje się, że ten mur nie należy do nas. Należał do pana burmistrza, do pana burmistrza Lidzbarka Warmińskiego.
jest, jest, tak,
No i co? Ja wiedziałem, co będzie. Trzeba szybko przejąć ten mur, bo my będziemy pro, z projektu robili wszystkie mury, a tamten kawałek zostanie i będzie wyglądał tak, jak pokazywałem na zdjęciu. No i oczywiście Rada Miasta y, przekazała nam to w darze, no i dlatego ten mur jest teraz cały po prostu, rozumiecie?
a wyglądał okropnie.
I my tam zagospodarowaliśmy śmietniki i tak dalej, i tak dalej. Ale tylko dlatego, że po prostu...
Historyczna makieta? Tak. Nawet fosa jest naturalna, zobaczcie. Deszcz popadał i zobaczcie, woda jest.
Czyli funkcjonuje.
Specjalnie.
Nie no, fosa funkcjonuje, tak?
Tylko dziedzińca ten kawał nie była, wiesz, tak to miało.
Ale słabe odwodnienie zrobili.
Nie, nie, to
Rada Miasta musi się nad tym pochylić.
Nie, no
Nie?
Mówię pierwsze, dlatego że to jest zespół zamkowy z czasach, w czasach średniowiecznych. I tutaj nawet widać, jak były fosy, prawda? Dzięki temu deszczowi, co to dzisiaj, dzisiaj pływał. I jest, pokazujemy na makietach i tej, i tamtej na Parchamie cały zespół zamkowy, bo tak było aż do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku, to była całość. To jest zamek główny, to jest Przedzamcze, dzisiaj hotel Krasicki, most, który w tej części był mostem zwodzonym. I tutaj Przedzamcze Północne, ten, ten młyn, który teraz jest, jest też na fundamentach średniowiecznego młynu zamkowego.
To młyny, nie?
To były te dwa przedzamcze, które pracowały na rzecz wielkiej rezydencji biskupiej.
No właśnie, to woda, ale tutaj na dziedzińcu to niespecjalnie.
No tak, żeby pokazać, że fosy.
Widzę, że trzeba pomyśleć, bo ja mam nadzieję, że nie będzie ten tak, żeby to tak, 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 trzeba to będą wycierać.
Tak. No. A jest to brąz, więc jest już nawet jakaś żabka zamieszkała, tak?
Krokodyl.
Krokodyl. Krokodyl, przepraszam. No i drodzy Państwo, zbliżamy się już, idziemy dalej do ogrodu.
Tak, idziemy do ogrodu. Osoby, które będą przecinały, ja tu zaraz poproszę. Panie burmistrzu, bardzo proszę. Panie wojewodo, bardzo proszę. Panią, panią marszałek Marysię Bąkowską, pana marszałka, pana senatora Brzezina poproszę. Tak. Czekajcie, bo mamy dziewięć, dziewięć budynków, dobrze. Czekajcie. Tak, nie przestawaj, nie osiem, osiem. Przejdźcie, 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 przejdźcie. Ja, ja to nie, bo to koleżanka tak, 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 one to kultury, to żeby, żeby kobiety, nie? Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. E, Piotr jest z tego, z, z hotelu, zginął mi gdzieś.
Peter!
Peter! Peter! Jeszcze no, nie ma. No i zginął gdzieś, nie ma, nie ma. Peter, Petera nie ma, Petera nie ma, nie przyszedł chyba.
Raz, raz, bo niech oni przyjdą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, może ja jeszcze tutaj wymyślę coś. O. No nie, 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 będzie dziecko. Będzie dziecko z nami, bo to jest wszystko po to, żeby było dla młodych, tak, dla dzieci będą.
Wszystko przemyślane.
E, to muszę popatrzeć, kto by tutaj poszedł z nami. Chodź, ty pójdziesz z nami, wiesz? Przetniesz z nami wstęgę, dobrze? Jak masz na imię? Maja, chodź z nami.
Maja miała szczęście, warto było przyjść.
Przetniesz z nami wstęgę, chodź do środka. Jako dziecko przestanie tutaj będzie. Dajcie Mai nożyczki. Jest? Przyjdzie? Przyjdzie, bo nie będziemy czekać. Jest, to nie ma sensu. Okej, poczekajcie, jeszcze tutaj zobaczymy. O, jest, jest, jest.
Pan dyrektor nie ma.
To nie, ja to sobie tam. Panią przewodniczącą, bardzo proszę. Chodź, Dorota.
Teraz Dorota.
Jest, tak, tak.
To daj teraz. Nie, za nieduże pieniądze.
Ja mam jeszcze dla Dorotki.
Tak. Proszę bardzo. No, weź sobie tak, patrz tak jak my i pij z nami. Będziesz miała swój kawałek zwierzęty, patrz, tak to tam, żeby nie za... No, tniemy, tniemy, tniemy. Nie, idzie, idzie, idzie. O, utnij sobie, tak. Proszę Państwo, ogrody zamkowe w Lidzbarku Warmińskim uważam za otwarte.
Zapraszamy do ogrodu.
Proszę bardzo. Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo, panie przewodniczący.
No problem.
No problem.
A, no
Tak, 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 właśnie tylko dlatego, że zostały te
Filary, tak, filary są gotyckie, a konstrukcja mostu teraz jest tak odtworzona, dla, tak jak mógł on wyglądać w średniowieczu.
filary.
Chodzi pod nachyleniem, elegancko.
Ostatnie filary były kiedyś zwodzone.
Tak. A jest oparta o kamienie, same historyczne. A wiecie, do czego są te otwory? Tak? No właśnie. Jest
Tak, i one Teatru Kwiatów. Tak sam biskup Ignacy Krasicki nazwał to miejsce po stronie wschodniej Teatrem Kwiatów. I tu były jego, to było jego najukochańsze miejsce w ogrodach. Za jego czasu były jeszcze fontanny, ale te, najprawdopodobniej te posągi, które mamy, to, bo też mogły stać w ogrodach biskupa Krasickiego, a najpewniej ten Neptun, który tam leży, to, leżał, to jest fragment dawnej fontanny. Kwiaty, które tu rosną, na szczęście, zobaczcie, jak pięknie kwitną tulipany i za chwilę już wychodzą następne. To są wszystko gatunki historyczne, które mogły być w ogrodach biskupich. Sam biskup miał czterdzieści gatunków róż i mnóstwo innych kwiatów. Narcyzów ponoć kilkaset. No my nie mamy aż tyle, niemniej ilością kwiatów, różnorodnością gatunków pokazujemy, jak bogaty i piękny był to ogród.
No myślę, że będziemy ten powoli. Szanowni Państwo, teraz tak, organizacyjnie tak wygląda. Część Państwa ma oczywiście zaproszenie na poczęstunek, my zapraszamy, bo tutaj będzie otwarte, tędy przejdziemy, tak? Także od razu przejdziemy. Nie wiemy, czy już dla wszystkich, bo tam jest jakaś od tego, ale będziemy dopraszać. Natomiast te wszystkie osoby, które miały, że tak powiem, zaproszenie na lunch, to jak najbardziej prosimy teraz, żeby przejść po prostu osoby, które przyjechały z zewnątrz przede wszystkim i tak dalej. Także bardzo proszę, niech tam Peter otwiera. Bo
A my, a my, ci wszyscy, którzy chcą jeszcze wrócić, to tu jest domek Grabowskiego, można wrócić spokojnie na zamek, jeszcze sobie wszystko dokładnie
Proszę bardzo, chodźcie teraz
Nie powiedział wyraźnie.
No tak.
No, a bo coś zjesz sobie na
Wczoraj.
Ale nie, bo
No. Tak.